Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kapitan was w kolejnym odcinku sobotnim serii Zwiedzanie Map do Farminga 22. Dawno, naprawdę dawno nie było odcinka, ale również dawno i to naprawdę dawno wyszła dopiero jakaś ostatnia mapka do tego Farminga Polska zrobiona przez polskiego autora. Ale dorwaliśmy sobie mapę Kajrowo v2.1, która wyszła do tego Farminga. Za chwilę sobie tutaj pogadamy, co w ogóle tutaj chodzi z tą mapą, no bo my jesteśmy tutaj w innej całkowitej części, ale jeżeli ktoś jest dobrze obeznany, to na pewno tą stronę zna dobrze, tą po prostu tej mapy, tak? Natomiast za chwilę tutaj wszystko wam opowiem, pokazuję wam taki póki co widok mapki, a ja zaczynam czytać opis standardowy, jak ja to zawsze robię. Was zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, sobie jeszcze tego nie robicie i jutro zapraszam serdecznie o tej samej godzince na odcineczek z serii z Orionem, gdzie budujemy gospo. Myślę, że póki co najlepsze gospo z tych dwóch, które się póki co ukazały. Mega fajne na malutkie maszynki, także lecimy. Witamy w Kajrowie, a ciężka nazwa. Kajrowo to mała mapa inspirowana terenami południowej Polski. Mapa posiada jedno gospodarstwo, dużo łąk i lasów, wieś i mapa klimatyczna Polski jest gotowa w 75%. To jest nowa wersja mapy z Farminga 19. Tak to wygląda od pana KajroWskyy, się tak nazywa pan na YouTubeku. No i generalnie opis no, jest napisany tak o, jak na dwójkę z Polaka, natomiast no, mapa jest gotowa w 75% i tak dalej, więc no ciekawie to brzmi. Natomiast o co tutaj w ogóle chodzi z tą mapą? Przeczytałem sobie dwa komentarze, które były pod tym ala postem, pod tą mapką na LS Portalu, no i tam było napisane, żeby nie pobierać, bo to jest po prostu zedytowana dolina. I wiecie co, no respimy się mniej więcej w tych okolicach, ja tak patrzę, ty, ja dobrego save'a odpaliłem, to faktycznie jest dolina, nie? Mówię, co jest grane w ogóle, także tutaj nam się wszystko zgadza. Oprócz tych terenów, tak? No bo to jest właśnie zedytowana dolina. My sobie mamy serię singla, plus jeszcze budowanie tutaj mieliśmy, więc mniej więcej wiem, co tu się pozmieniało, plus minus. Na pewno tutaj ten cały teren się pozmieniał, bo jak widzicie, tutaj normalnie są pola. Tutaj po prostu powstał po prostu taki lasek, tu mamy ewentualnie taką łąkę, więc to się na pewno tutaj nam już pozmieniało. Tutaj tak samo chyba było normalne pole, tak, tu było normalne pole, teraz mamy łączki, także co nieco się tutaj pozmieniało, troszkę ta mapa została przeedytowana. Jeżeli chodzi o skupy, Skup Agrol, to chyba nazwa została zmieniona, bo Agrol to prawdopodobnie tutaj, a tutaj było co innego, ten Bazarex był. Także to chyba nazwa została właśnie zmieniona, chyba że to chodzi o tam jakiś skup kamieni polnych, tak, a tam jest Agrol, przepraszam bardzo, never mind. Co my tu mamy? Miedze na pewno zostało powiększone i tutaj brzydko to zostało powiększone, tutaj widać pole, no źle, tu po prostu trawa jest dana jakby w farmingu, także to jest na pewno źle zrobione, gospodarka taka jaka była. O, tutaj tak samo, tutaj tak samo, plus minus, tak mniej więcej te pola kojarzę, jeszcze wiadomo nie wszystko. Tutaj chyba łąka została zrobiona, tu mamy nawet ambonę, proszę bardzo. Takie jakieś, no sporo tych łąk, faktycznie sporo łąk. Tutaj tak samo, pełno, pełno tych łąk tutaj zostało postawionych. No i tutaj mamy już tą nową część, tak? Także no nie wiem, jak to nazwać. Mapa się nazywa Kajrowo, więc niech to tak powiedzmy zostanie, że tutaj no to jest dolina przeedytowana. Nie wiem, czy tutaj są te różne zezwolenia przez autora doliny i tak dalej, i tak dalej, bo jakby nie było, to jest stricte jego mapa, tylko po prostu tutaj przeedytowana i jakby V2 dodana. Wiem, że jest na pewno dolina, ta nowsza wersja, gdzie ta dolina została rozbudowana z tej małej mapki. Nie wiem, jak ona wygląda, czy to faktycznie jest nawet tam, w tej nowej dolinie, nie wiem, jak to wygląda, natomiast tutaj mamy sobie jakąś tam haciendę, po drugiej stronie również mamy takie malutkie pola i to naprawdę ultra małe poletka mamy dodane, troszkę drzew, troszkę łąk. Tu mamy jakieś jeziorko również dodane, tu mamy sobie jakiś taki dojazd nad to jeziorko, proszę bardzo, tak ono wygląda. Tu mamy sobie takie poletko naprawdę duże. Tutaj też jakieś takie pole mamy za tymi skupami. Kolejne poletka tu mamy, ale taką jakąś gospodarkę niby sąsiada, niby opuszczoną, coś w tym stylu. Tu mamy różne pola. Tak to mniej więcej sobie tutaj ludziska wygląda. Fajne kształty tego pola, tak by the way. 50 na godzinę, jakieś znaki są postawione, nie jest źle. Mamy sobie Kajrowo, twój partner w biznesie. Proszę bardzo, to jest spoko zrobione. Mamy sobie wagę, waga, która prawdopodobnie działa. Mamy sobie stację wapnowania, mamy sobie ten skup, mamy sobie sprzedaż kamieni i mamy sobie coś jeszcze. Co to są jakieś chleby? Chleby, jakaś piekarnia tu jeszcze jest. Także troszeczkę tych skupów w jednym miejscu. Tak uno to wszystko sobie wygląda. Także tak to wygląda. Tu taka dolina właśnie przeedytowana, ale spoko, troszkę większa mapa. Coś tutaj jest porobione. Tak to wygląda, także w razie jakichś pytań, wypowiedzi i tak dalej, piszcie w komentarzach. Ja po prostu takie coś dorwałem. Póki co przynajmniej wisi to na LS Portalu, można pobierać od kilku dni, więc od wtorku na pewno, bo we wtorek już to zauważyłem, że jest na LS Portalu, także jak chcecie, możecie pobierać, tak to wygląda, w razie czego to napiszcie, jak to jest, jeżeli ktoś gra na tej nowszej dolinie rozbudowanej.
I właściwie tyle, także króciutki odcinek, taka mała mapka, właściwie no to widzicie, nie? Wiecie, o co chodzi, jak to jest. Zobaczymy, czekamy ciągle na osadę, ponieważ osada ciągle jest na ModHubie testowana, po różnych tutaj błędach jest ciągle odsyłana na ModHuba przez Riota, tak samo Mazowszany już są na tej liście takiej typowo testowanych, więc Mazowszany już po jakichś około chyba niecałych 5 miesiącach może wreszcie wyjdą. Brawo ModHub, brawo my. Tak to wygląda, także póki co czekamy dalej. Zapraszam jutro już na odcinek, na poprzednie odcinki. Może dzisiaj będzie live'ik późnym wieczorkiem, jeszcze zobaczymy. Różnie to bywa z sobotami, tym bardziej, że dzisiaj dzionek zapowiada się no taki troszkę zapracowany i trzeba tam pojechać, to ogarnąć, to zrobić, tam wyjść i tak dalej, więc tak to wygląda. Dobra, nie przedłużam, trzymajcie się, hejeczka.